Bezpośrednio po wernisażu poplenerowym w scenie na Starówce można było odczuć powiew regionalizmu. Wszystko za sprawą niezwykłego koncertu.
Bardzo dobrze znana żorskiej publiczności artystka Dagmara Świtacz wprowadziła melomanów w świat dźwięków Karola Szymanowskiego. Można było wysłuchać koncertu na fortepian i sopran pod tytułem Pieśni Kurpiowskie i Słopiewnie. Przy fortepianie zasiadł Piotr Sałajczyk.
A już się rozstała,
A już się rozstała.